This program is brought to you by the friends and partners of A M I.
Oglądasz ten program dzięki przyjaciołom i partnerom A M I.
Alleluia Ministries International believes in the Bible and Christ.
Alleluia Ministries International wierzy w Biblię i Chrystusa.
We are Christ-centered, and Jesus is at the heart of everything we believe and do.
Koncentrujemy się na Chrystusie i to Jezus jest w sercu wszystkiego, co robimy i w co wierzymy.
Our mission is to spread the gospel of Jesus Christ around the world.
Naszą misją jest szerzenie dobrej nowiny Jezusa Chrystusa na całym świecie.
Through this mission, we seek to empower believers and equip them with the tools to share the gospel with the world and to live a life of faith, hope, and love in Christ.
Poprzez tę misję staramy się umocnić wiernych i wyposażyć ich w narzędzia dzielenia się Ewangelią i życia życiem pełnym wiary, nadziei i miłości w Chrystusie.
Jesus remains the same yesterday, today, and forever, just as it was in Scripture.
Jezus pozostaje taki sam wczoraj, dziś i na wieki. Tak jak opisuje to Pismo, Jego moc działa również dziś w Kościele.
His power is at work today in the church. We are A M I.
Jesteśmy A M I.
From the mountaintop, the sound of his voice gives us direction.
Ze szczytu góry dźwięk Jego głosu instruuje nas.
And it is only through this direction that we are able to win in every battlefield.
I tylko dzięki temu jesteśmy w stanie wygrać na każdym polu bitwy.
You win, they lose.
Zwyciężasz, a oni przegrywają.
In the name of Jesus.
W imieniu Jezusa.
Will you be seated? The book of Numbers,
Usiądźcie. Księga Liczb,
chapter six,
rozdział szósty,
from verse twenty-two.
werset dwudziesty drugi.
And the Lord spoke to Moses.
Pan powiedział do Mojżesza.
Who spoke to Moses?
Kto do niego przemówił?
Saying, speak to Aaron and his sons.
Powiedz Aaronowi i jego synom.
Oh God, you could speak to Aaron and his sons yourself.
O Boże, mogłeś sam przemówić do Aarona i jego synów,
But no,
ale nie.
Aaron will hear my voice through my Moses.
Aaron usłyszy mój głos poprzez Mojżesza.
So the Lord spoke to Moses.
Dlatego Bóg przemówił do Mojżesza.
Do you have a Moses?
A czy ty posiadasz Mojżesza?
Speak to Aaron and his sons.
Powiedz Aaronowi i jego synom, bo twój Mojżesz ma dla ciebie słowo od Boga.
Your Moses has a word from God for you, saying, this is the way you shall bless the children of Israel.
Tak będziecie błogosławić synów Izraela.
A blessing is an empowerment to succeed.
Błogosławieństwo jest umocnieniem i daniem możliwości do odniesienia sukcesu.
A blessing is an empowerment
Błogosławieństwo jest umocnieniem do odniesienia sukcesu.
to succeed. Beyond money,
Poza pieniędzmi
material things, a blessing is an invisible spiritual element that once vested in you gives you the wings you need to fly high,
i rzeczami materialnymi, błogosławieństwo jest niewidocznym duchowym elementem, który jeśli spocznie na tobie, to daje ci skrzydeł, by latać wysoko,
the strength, the muscles you need to run fast.
siłę, mięśnie, by szybko biec.
Blessed are those the Lord has laid his hands upon, for they will always be above and never beneath.
Błogosławieni, na których Pan położył swoje dłonie, bo zawsze będą na szczycie, a nie w dolinie.
They will be the first and never the last.
Będą pierwszymi, a nie ostatnimi.
They will be the heads and never the tails.
Będą głową, a nie ogonem.
There is a manner of blessings.
Jest sposób, w którym należy błogosławić.
Those who shine out there in the world should never be your examples.
Ci, którzy błyszczą na świecie, nigdy nie powinni być dla was przykładem.
Thinking that God does not bless men who seek his face to prayer,
Takie myślenie, że Bóg nie błogosławi tych, którzy uciekają się do modlitwy,
and taking as an example those out there in the world, C E Os of companies, and daring on the pulpit of God to say, you see them, they don't pray like your God, but yet they are blessed.
i branie jako przykładu tych, którzy znajdują się na świecie, dyrektorów firm, tym samym urąganie kazalnicom, mówiąc, widzicie, oni nie modlą się do waszego Boga, a jednak doświadczają błogosławieństwa.
They are not blessed.
Oni nie doświadczają błogosławieństwa, bo błogosławieństwo przekracza to, co mogą zaoferować pieniądze, na danie których stać diabła tym, którzy się przed nim kłaniają.
Blessing goes beyond the money one can have, that the devil can afford to give to those who bow to him. I refrain to ask or to mention names of those out there who, when your eyes cannot pick them, they bow to all kind of nonsense.
Powstrzymuję się przed wymienianiem nazwisk tych, którzy, kiedy tego nie widzicie, kłaniają się różnego rodzaju nonsensom.
Children of God, prayer leads to blessings.
Dzieci Boże, to modlitwa prowadzi do błogosławieństw.
God leads to blessing.
Bóg prowadzi do błogosławieństw.
The word leads to blessings.
Słowo prowadzi do błogosławieństw.
The blessing of the Lord.
Błogosławieństw Pana.
Muriel said,
Miriel powiedział,
a blessing is everything that draws you close to God.
błogosławieństwo to wszystko, co prowadzi cię bliżej Boga.
And anything that moves you away from God is not a blessing.
I wszystko, co odciąga cię od Boga, nim nie jest.
There is a manner God has instructed his prophet to speak to the priest on how he should proceed with a priestly blessing.
Jest pewien sposób, w jaki Pan poinstruował proroka, by przekazał kapłanowi informację o tym,
And he said, this is the way you shall bless the children of Israel.
jak powinno wyglądać kapłańskie błogosławieństwo. I powiedział, tak będziecie błogosławić synów Izraela,
Say to them,
mówiąc do nich.
when a blessing is communicated in the ways of God, words of power are released.
Kiedy błogosławieństwo jest wykonane zgodnie z zaleceniami Pana, zostają uwolnione słowa mocy.
The way you bless the children of Israel is in this: say, speak.
Tak będziecie błogosławić synów Izraela, mówiąc do nich.
With words, they will arise.
Bo dzięki słowom podniosą się i dzięki słowom ostaną się.
With words, they will stand. The Lord bless you and keep you.
Niech ci błogosławi Pan i niech cię strzeże.
The Lord make his face shine upon you
Niech Pan rozjaśni nad tobą swoje oblicze
and be gracious to you.
i niech ci będzie łaskawy.
The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
Niech Pan zwróci ku tobie swoje oblicze i niech da ci pokój.
Masa, Terebe, Koshete, Marebababa, Soto, Bashete. A priest was to minister unto God for his people, to bring unto the altar the worship, the sacrifice.
Kapłan miał w imieniu Pana posługiwać jego ludowi, przynosząc do ołtarza uwielbienie i ich ofiary.
In the olden days, he was seen as the liaison,
W dawnych czasach postrzegano go jako reprezentanta, ambasadora.
an ambassador. The prophet was the voice of God, the revealed will of God.
Prorok był głosem Boga, objawioną wolą Boga.
So the prophet Moses spoke to Aaron the priest on how to conduct the empowerment that leads God's people to a place of blessings.
Więc prorok Mojżesz przemówił do kapłana Arona, w jaki sposób ma wykonać to, co umożliwi i umocni lud Boży, by mógł dotrzeć do miejsca błogosławieństw.
He says,
Powiedział:
this is the way you will say.
tak będziecie błogosławić.
Every time I say be blessed, you are blessed.
Za każdym razem, kiedy mówię bądź błogosławiony, jesteś błogosławiony.
Every time your priest, your prophet say, may it be well with you, it shall be well with you.
Za każdym razem, kiedy twój kapłan, prorok mówi, niech wszystko z tobą będzie dobrze, tak też będzie.
And that I said,
I Pan polecił,
when you bless them, say, the Lord bless you.
kiedy będziesz ich błogosławił, powiedz, niech ci błogosławi Pan.
No confusion.
Żadnej dezorientacji wskazującej na to, że błogosławieństwo weźmie się z czczenia przodków, bo będzie pochodziło od Pana, waszego Boga.
What will empower you will not come from some ancestors. It will come from the Lord your God. Ladies and gentlemen, sons and daughters of God, it is only the blessing of the Lord that makes rich.
Panie i panowie, synowie i córki Boga, tylko błogosławieństwo Pana wzbogaca i nie przynosi z sobą zmartwień.
It adds no sorrow. Never see all those out there that may be known with great assets.
Nigdy nie wpatrujcie się w tych, którzy wydają się mieć wiele zasobów, a świat nazwie ich najbogatszymi, bo nie wiedzą, czym jest błogosławieństwo.
The world will put them as the richest. They do not know blessings. They can never be mentioned on the altar of God as examples to children of God.
I nigdy nie powinno się ich wymieniać na ołtarzu pańskim jako przykładów dla Bożych dzieci.
Worse, example to show that prayer does not work.
I co gorsza, przykładu tego, że modlitwa nie działa i nie jest potrzebna, bo wystarczy jedynie pracować.
You don't need prayer. You just need to work. Do you know how many people work and see nothing?
Czy wiecie, jak wielu ludzi pracuje i nic nie osiąga?
Africa has been praying and seeing nothing.
Afryka modliła się i nie widziała owoców.
Something has gone wrong with the church.
Coś niewłaściwego stało się z Kościołem.
If today the Arabic world is booming far more than even the West, but yet they religiously, they pray five times a day.
Jeśli dziś świat arabski rozkwita daleko bardziej niż nawet Zachód, a i religijnie modli się pięć razy dziennie,
You tell me connecting to superpower, connecting to Allah, connecting to God, connecting to Yah, whatever you call God, has no meaning.
poświęca czas, łącząc się z ponadnaturalną mocą, Bogiem, ja, jakkolwiek nazwać Boga, ma nie mieć znaczenia?
Pointing on people,
Zamiast tego pokazujesz ludzi.
a house you do not sleep in, you do not know where it leaks.
Nie wiesz, gdzie przecieka dom, w którym nie śpisz. Na zewnątrz
On the outside, you look at them as good.
wyglądają, jakby mieli się dobrze, ale chcę wam przypomnieć, że wielu z tych,
But may I remind you, many with beds cannot sleep.
którzy posiadają łóżka, nie może spać.
Many with big houses
Wielu z tych, którzy posiadają duże domy, nie znajduje spokoju, bo błogosławieństwo Pana wzbogaca i nie przynosi z sobą zmartwień.
have no peace. It is the blessing of the Lord that makes rich, and it adds no sorrow.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, korzystając z przycisku udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family.
Upewnij się, że polubiłeś i podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną.
Tune in to catch his next sermon on the public channel on A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Dołącz do nas na kanale A M I T V lub podczas transmisji na żywo.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.
Śledź pastora Alpha Lukau na mediach społecznościowych.